Przy szkole podstawowej numer czternaście w Rudzie Śląskiej powstała nowoczesna sala gimnastyczna z wielofunkcyjnym boiskiem, trybunami, salką do ćwiczeń korekcyjnych, szatniami oraz zapleczem sanitarnym. Do tej pory zajęcia wychowania fizycznego prowadzono w pomieszczeniu trochę większym od sali lekcyjnej, dlatego też budowa mini hali sportowej była inwestycją długo wyczekiwaną przez społeczność tej placówki.
Od powstania szkoły, czyli przeszło sto dwadzieścia lat, bo szkoła ma olbrzymią tradycję, olbrzymią historię i doczekaliśmy się. Doczekaliśmy się, spełniły się marzenia wielu, wielu pokoleń absolwentów tej szkoły, co widać tu przed szkołą, jak duża ilość osób naprawdę jest z tą szkołą związana.
Ta inwestycja, ta sala robi niesamowite wrażenie. Proszę nam opowiedzieć, jakie elementy udało się tutaj zagospodarować.
Y, To było takie asfaltowe boisko dawniej i na tym miejscu powstała naprawdę wspaniała sala gimnastyczna, y, pełnowymiarowa, z pełnym wyposażeniem, y, z widownią. Do tego mamy jeszcze salkę do gimnastyki korekcyjnej, szatnie, zaplecze. Cudownie.
Teraz tylko trzeba czekać na sportowe osiągnięcia uczniów.
Ja myślę, że szybko będą, bo nawet nie mając sali gimnastycznej, uczniowie osiągali sukcesy, tylko dano nam w tej chwili skrzydła.
Nowa sala gimnastyczna ma blisko tysiąc metrów kwadratowych powierzchni. Budowa sali gimnastycznej trwała niespełna rok.
W tej inwestycji przede wszystkim podstawową sprawą było wybudowanie sali sportowej dla potrzeb tutejszej szkoły podstawowej numer czternaście. W ramach tej sali gimnastycznej jest pełnowymiarowe boisko do koszykówki, a oprócz tego mamy tutaj przygotowane też boiska do gry w siatkówkę, do tenisa ziemnego i mini piłki ręcznej. Poza tym jest tutaj też zaplecze socjalno-higieniczne, czyli szatnie dla chłopaków, dla dziewczyn, osobna toaleta dla niepełnosprawnych, no i mamy pierwsze piętro, na której mieści się salka do tak zwanej gimnastyki korekcyjnej, wyposażona w lustra na ścianach, to tak po, pokrótce.
Musimy jeszcze dodać, że powstały również małe trybuny.
Tak, bo, bo do, ubiegamy się o dofinansowanie, zresztą dostaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki na kwotę rzędu milion sześćdziesiąt tysięcy i stąd też był wymóg, że musiała być wykonana trybuna, która mieści sto siedemnaście miejsc.
A cała inwestycja ile pieniędzy pochłonęła?
Cała inwestycja, można powiedzieć, zamknęła się kwotą prawie cztery miliony osiemset.
Uroczystość oddania do użytku nowej sali gimnastycznej zgromadziła uczniów placówki, ich rodziców, grono pedagogiczne i mieszkańców okolicznych osiedli. Wszyscy z niecierpliwością, ale również wielką radością czekali na możliwość przekroczenia progów sali, co poprzedzone było wypuszczeniem w niebo kolorowych balonów i symbolicznym przecięciem wstęgi, którego dokonała uczennica szkoły wraz z prezydent miasta.
Była to ostatnia szkoła w Rudzie Śląskiej podstawowa, która nie miała sali gimnastycznej. Tym bardziej bardzo się z tego cieszę, Że można było ją dzisiaj otworzyć, a wcześniej zbudować i myślę, że jest piękna.
To sala gimnastyczna, szkolna sala gimnastyczna, ale ona ma taki wymiar mini hali sportowej tak naprawdę.
Tak, pani redaktor, budujemy mini halę, ponieważ mieszkańcy też mogą korzystać z tego obiektu. Pani dyrektor, jeszcze sala nie była oddana, a już zbierała zapisy i już w tej chwili praktycznie nie ma wolnych miejsc. Z tego się cieszę, że Rudzianie się ruszają, chcą y, y, odpoczywać właśnie w taki sposób aktywny, a nie siedzieć przed telewizorem czy przed komputerem.
Społeczność szkoły w ciepłych słowach dziękowała wszystkim zaangażowanym w powstanie sali, a goście obecni na uroczystym jej otwarciu gratulowali dyrekcji tak wspaniałej inwestycji, która powstała z myślą o wspomaganiu fizycznego rozwoju najmłodszych. Jak wam się ten obiekt podoba?
Mm, Jest bardzo ładny, bardzo duży, fajny.
Jakie sporty będziecie tutaj uprawiać w tej sali?
E, szczególnie jakieś tu będą zawody, piłka nożna, e, zawody koszykówki, a szczególnie będziemy ćwiczyć tu W F.
No właśnie, teraz chyba nikt nie będzie się z W F u zwalniał, wszyscy będą chętniej ćwiczyć.
No, ja się na pewno nie zwolnię. Ja też.
Warto dodać, że nowa sala gimnastyczna architektonicznie komponuje się z liczącym ponad sto lat budynkiem Szkoły Podstawowej numer czternaście. Było to konieczne, bowiem teren, na którym sala została wybudowana, znajduje się w strefie ochrony konserwatorskiej.